Osiem czołowych drużyn Kaliskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej pojawiło się w sobotę w Ostrowie Wielkopolskim, żeby wziąć udział w ósmym już memoriale generała Edwarda Pastuszka. Tym razem główną areną zmagań futbolistów była hala Ostrowskiego Gimnazjum nr 4. W imprezie zagrały drużyny czwartoligowe oraz dwie ekipy występujące na co dzień w kaliskiej klasie okręgowej. Turniej został zorganizowany przez Kaliski Okręgowy Związek Piłki Nożnej oraz Ostrowską Centrę.
Chcemy w ten sposób wskrzeszać pamięć pana generała Edwarda Pastuszka, naszego znakomitego działacza. A jeżeli chodzi o poziom sportowy, to wiadomo, kluby są na etapie przygotowawczym. W zasadzie dla niektórych jest to pierwszy kontakt z piłką, w związku z tym o poziomie sportowym trudno mówić, ale na pewno jest to dobre, uzupełniające zajęcia w okresie przygotowawczym.
W eliminacjach ośmiu uczestników turnieju rywalizowało w dwóch czterozespołowych grupach. Pojedynki eliminacyjne były bardzo ciekawe. Nie brakowało w nich walki oraz wielu bramek. W pierwszej grupie najlepiej wypadła Pleszewska Stal. Mistrz jesieni w grupie południowej czwartej ligi zdobył 7 punktów i zajął pierwsze miejsce, wyprzedzając drużyny Płomyka Koźminiec, Ostrowi i LKS-u Czarny Las. Ciekawy przebieg miała też rywalizacja w drugiej grupie. Tutaj najlepiej wypadła Ostrowska Centra. Podopieczni trenera Mariusza Posadzego w trzech meczach zdobyli 7 punktów i zajęli pierwsze miejsce. Za ostrowskim zespołem uplasowały się drużyny Piasta Kobylin, LKS-u Gołuchów oraz Białego Orła Koźmin. Po rozegraniu pojedynków eliminacyjnych odbywały się mecze o poszczególne miejsca. W spotkaniu o siódmą pozycję doszło do starcia dwóch czwartoligowców. Biały Orzeł Koźmin zmierzył się z LKS-em Czarny Las. Mecz został zdominowany przez podopiecznych trenera Dariusza Maciejewskiego. Biały Orzeł wygrał więc 3-0 i sięgnął po siódme miejsce w turnieju.
Jak turniej halowy rządzi się swoimi prawami. Każdy kto walczy, czy to nawet drużyny z klasy okręgowej z czwartymi ligami walczą. No myśmy tam po prostu nie przykładamy takiej wagi, to chyba każdy z trenerów tutaj nie przykłada wagi do turnieju. Fajnie, że zagramy w takim może nie optymalnym składzie zagraliśmy. Dwa mecze przegraliśmy, dwa wygraliśmy i można być może niezadowolonym, ale z tego, że chociaż jakaś ta jednostka treningowa nie dla wszystkich się odbyła. Nie?
No właśnie, ale takie granie jest ważne, jest potrzebne w tym okresie zimowym, taki przerywnik?
No myśmy zaczęli przygotowania od poniedziałku. Można powiedzieć, że chłopacy są po trzech takich ciężkich treningach. Może nogi troszeczkę mają ciężkie, ale mi się wydaje, że każdy trener musi być zadowolony z każdej jednostki w okresie zimowym. No i te turnieje też temu służą. Wiadomo, że bierze się tylko na takie turnieje zawodników tylko wybranych, którzy w miarę sobie radzą na tej hali.
W spotkaniu o piąte miejsce doszło do pojedynku LKS-u Gołuchów z jedenastką Ostrowi. Jak się okazało, podopieczni trenera Andrzeja Dziuby byli jedynie tłem dla czwartoligowca. Gołuchowianie zdominowali ten pojedynek, wygrywając i to aż 7-1.
No nie może być ta ocena przynajmniej mojego zespołu dobra. No, zajęliśmy szóste miejsce.
Ale mówię, to traktowaliśmy ten turniej bardzo zabawowo, także jesteśmy dopiero tydzień w treningach, także spokojnie na razie z tym wszystkim.
Dzisiaj pojawiło się dwóch zawodników, Marcin Kolenda i Dominik Sikora. Jest szansa, żeby ta dwójka grała wiosną w Ostrowi?
No ja myślę, że oni będą już grali, trenują z nami, także myślę, że będą już grali z nami i na pewno będziemy się starali jeszcze do kogoś tutaj ściągnąć do zespołu.
Burzliwy przebieg miał za to mecz o trzecie miejsce, w którym doszło do pojedynku dwóch czołowych czwartoligowców. Płomyk Koźminiec walczył z Piastem Kobylin. Goście kończyli ten mecz w okrojonym składzie, bowiem dwóch zawodników Piasta ukaranych zostało czerwonymi kartkami. Płomyk zdominował więc wydarzenia na parkiecie, odnosząc pewne zwycięstwo 6-1.
Możemy być zadowoleni. Oprócz tego pierwszego meczu z Czarnym Lasem, gdzie troszeczkę chyba zanim tą salę poznaliśmy, to już przegrywaliśmy 2-0, to w pozostałych zaprezentowaliśmy się z dobrej strony. Bardzo zacięty pojedynek ze Stalą Pleszew, gdzie w końcówce wyrównaliśmy. No i tutaj myślę w finale o to trzecie miejsce dobra gra i cieszy ta postawa chłopaków, bo jest to taki miły przerywnik w tej ciężkiej, takiej mozolnej pracy codziennej w tej okresie zimowym. No i każde dobre miejsce cieszy na pewno.
W sobotę na trybunach hali przykrotoszyńskiej pojawił się także były prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Michał Listkiewicz, któremu towarzyszył również były wiceprezes Eugeniusz Kolator. No i jak się okazało, Michał Listkiewicz był jednym z dwójki arbitrów finałowego meczu memoriałowego, w którym doszło do starcia dwóch najlepszych drużyn eliminacji – Ostrowskiej Centry i Pleszewskiej Stali. Najważniejszy pojedynek sobotniego memoriału do czerwoności rozgrzał fanów futbolu. W pierwszej połowie przez długi czas mecz miał wyrównany przebieg. Dopiero w ostatnich fragmentach pierwszej połowy spotkanie zdominowane zostało przez graczy Centry. Najpierw pierwszą bramkę zdobył Marcin Kucharski. Następnie bramkarza Stali Tomasza Szymkowiaka pokonał Gracjan Konieczny. Tym samym do przerwy podopieczni trenera Mariusza Posadzego prowadzili 2-0. Po zmianie stron za odrabianie strat zabrali się pleszewianie. Piłkarze Stali postawili wszystko na jedną kartę, chcąc odwrócić losy meczu. Stal była więc w natarciu. Kontaktową bramkę zdobył Damian Wnuk, który pewnie wykonał rzut karny. Natomiast do remisu doprowadził Dawid Sopałowicz. Stal odrobiła więc straty i w meczu finałowym mieliśmy remis 2-2. Kiedy więc wszyscy szykowali się na to, że zwycięzcę turnieju wyłonią rzuty karne, pleszewski zespół przeprowadził najważniejszą akcję. W efekcie Dawid Sopałowicz równo z końcową syreną popisał się znakomitym uderzeniem, po którym piłka wylądowała w siatce. Tym samym finałowy pojedynek zakończył się zwycięstwem pleszewskiej Stali 3-2. W taki oto sposób pleszewska drużyna sięgnęła więc po triumf w całej imprezie.
Dawid, zadowolony, uśmiechnięty, ostatnie sekundy, bierzesz sprawę w swoje ręce, fantastyczne uderzenie. Spojrzałeś na zegar, czy po prostu tak jakoś intuicyjnie oddawałeś ten strzał?
Nie,
Od tego, czego chciałem zacząć, wygraliśmy, fajnie jest. Na zegar nie spojrzałem, były plecami do zegara. Udało się, wpadło, wygraliśmy. Mamy pierwsze miejsce, jest fajnie.
No właśnie, ciężko było się podnieść. W końcówce pierwszej połowy straciliście dwie bramki, ale później świetnie graliście w drugiej połowie, odrabialiście te straty. Ciężko było?
Ciężko, oczywiście, że ciężko, ale ja byłem spokojny. Znam chłopaków, mamy charakter, walczymy do końca. Udało się, wygraliśmy.
No właśnie, zwycięstwo w takim turnieju jak jest ważne dla was? No bo to jest kolejny sukces Pleszewskiej Stali. 2009 rok, same sukcesy. Teraz rozpoczynamy 2010 i także od sukcesu.
Dokładnie, dokładnie i sukces goni sukces. Chcemy wszystko wygrywać, jak idzie, to idzie. Dokładnie, wygrywamy wszystko.
Adrian, rozpoczynacie 2010 rok od zwycięstwa w tej imprezie, w tym turnieju. Prestiżowe zwycięstwo i takie dobre rozpoczęcie nowego roku?
Trzeba powiedzieć, że z naszego okręgu oprócz Kaliskiej są i Jaroty, które grają wyżej, wszystkie zespoły, a chłopacy naprawdę powalczyli i w pięknym stylu, bo naprawdę już nikt na pewno nie wierzył w finale, wygrali w ostatnich sekundach.
Podnieśliście się z wyniku 0-2, no i ta fantastyczna ostatnia akcja Dawida Sopołowicza, fantastyczna druga połowa.
To znaczy, no, trzeba powiedzieć szczerze, no troszeczkę chłopaków musiałem wstrząsnąć, zmotywowałem, ale chłopacy sami chcieli wygrać, bo naprawdę oni tworzą kolektyw, który widać nawet w tym naszym Stalobusie i powiem szczerze, że no, ten kolektyw buduje w każdej minucie, każdym zwycięstwa i to nas ratuje i tym wygraliśmy dzisiaj.
No właśnie, w tym ciężkim, trudnym okresie zimowym takie zwycięstwo w takiej imprezie jeszcze doda im animuszu, jeszcze bardziej zmobilizuje do ciężkiej pracy?
No, przypuszczam, że na pewno, bo widać, że chłopacy mają już 7 treningów w nogach i po nich to widać każde praktycznie takie zagranie meczu 15-minutowego, 2 godziny przerwy, to jest najgorsza rzecz, jaka może być dla zawodników, no ale trzeba powiedzieć szczerze, na pewno zmotywuje to ich do większej pracy.
Duży niedosyt po tym turnieju, a w szczególności po tym meczu finałowym, w którym prowadziliście 2-0 i tracicie bramkę tą decydującą w ostatniej sekundzie praktycznie?
To znaczy tak, no troszeczkę szczęścia, mówię tutaj, było zwycięstwo po naszej stronie. Gratulować tylko drużynie z Pleszewa tutaj zwycięstwa w tym turnieju.
Ważne, pożyteczne granie taki tydzień po tygodniu w takiej imprezie halowej?
To znaczy, no niekoniecznie, bo to jest jednak inny wysiłek niż w tym okresie powinien być. Także no, będziemy starać się to szybciutko odbudować i wrócić do tego normalnego trybu przygotowań.
Warto jeszcze dodać, że najlepszym piłkarzem sobotniego memoriału wybrany został zawodnik Stali Pleszew Robert Zaworski. Natomiast tytuł Króla Strzelców trafił w ręce piłkarza Płomyka Koźminiec Pawła Świtały.